19 cali felga. Robię szk, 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 weź to powiedz. Lecę sobie bokiem jak żużlowiec. Lecę sobie tak o każdej porze. Pod kołami dym, a z tłumika leci ogień. Ponad 400 koni.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say.
Dobra, jak robić pyszną herbatę, bo nikt pysznej herbaty nie umie. Więc gotujecie wodę, bierzecie. Proszę, czekajcie, najpierw trzeba dać woreczek i tak. Proszę, dajcie cytrynę i miętę. I potem jeszcze bierzecie łyżkę. No i to mieszacie. No i proszę, idealna herbata.
Po wejściu na lobby na Coxcrafcie wyświetlają nam się topki tutaj. Bardzo jest rozbudowane lobby. Ogólnie Coxcraft ma autorskie mapy. Nie można stawiać bloków. No.